持って行ってしまった後です。
<laughs> Wiedzą, że to się zatrzymamy.
Matko, to jest po prostu szok. Szok.
Tamta jest zainteresowana.
Jezus, tamta będzie podchodziła.
No tamta była, bo ja od początku jest trochę głodna. Tak, tamta idzie.
Słuchajcie, były to jakieś... Jezus idzie, ale, ale jak?
No właśnie, ja też, <laughs> ja też pomyślałam o tym, że to jest jakiś
Jezus Maria Święta, jaki stres. Jezus, jak patrzy. Ja umrę. Tamten się nie może...
A tamta stoi na tym, on nie może przejechać.
Tak, na drodze stoi i nie, nie chce dać.
O, jaki
O, schodzi.
ライオンの吠える
śpiący.
Jaki jestem śliczny.
声です。昔はインドにもライオンがたくさんいましたが、現在で
Przestań. Jesteś piękny.
<laughs> Powiedział ble.
は インドの西部にわずかに保護されているだけで、その他はアフリカに住んでいます。
Byłaś piękny. Jesteś piękny. Piękny. A tamta stanęła na chwilę, rozumiesz?
アフリカではサバンナと呼 ばれる大
Tak, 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 się
Zabro-
草原、
rozdzieliła.
zabroniła, bo ten nie pojechał przez to.
数 頭から 十数頭の群れで生活しています。
Oni mają fajniej.
ライオンの群れはプライドと呼ばれ、メンバーはにからさん頭の大人のオ スと、数頭の若いオス、そしてメス た ち
A może on tam wiedzie dookoła tam?
Nie, on tak tu krążył.
とその子供がいます。
Ja widziałam.
バスの外を見ると、オスが少ないように感じるかもしれませんが、多摩動物公園。
Rewelka.